Drodzy, w Księdze Izajasza w rozdziale 38, w wersetach 18 i 19 napisano tak. Nie w krainie umarłych bowiem Cię wysławiają. Nie chwali Ciebie śmierć. Nie oczekują Twojej wierności ci, którzy zstępują do grobu, tutaj jest w oryginalnym języku słowo Szeol, żywy. Tylko żywy wysławia Ciebie, jak ja dzisiaj. Aby zrozumieć trudniejsze wypowiedzi z Pism, należy uwierzyć w te łatwe i proste. Na przykład, kiedy czytamy: nie pokładajcie ufności we władcach, ani w żadnym synu ludzkim, u którego nie ma wybawienia. Opuszcza go duch i wraca do swojej ziemi. W tymże dniu zginą wszystkie jego myśli. To czy ta wypowiedź świadczy o tym, że jeżeli ktoś z niewierzących umiera, to że żyje po śmierci jego biologicznego ciała? Z wypowiedzi takich jak ta nic takiego nie wynika. Dobrze wiemy, że kiedy siła życiowa, dzięki której funkcjonuje mózg, a tym samym proces myślenia, opuszcza animowane przez nią ciało, następuje śmierć. Czym jest śmierć? Śmierć to przeciwieństwo życia. Pisma wielokrotnie uczą o tym, iż życie wieczne jest darem, którego nie otrzymują ludzie niewierzący. Kiedy otworzymy chociażby list do Rzymian, 6 rozdział, werset 23, czytamy tam: Zapłatą bowiem za grzech jest śmierć, ale darem łaski Boga jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie, naszym Panu. Słowa te wyraźnie wskazują na to, że żaden niewierzący w Ewangelię Chrystusa nie ma prawa do życia. Biologiczna śmierć jest końcem ich egzystencji. Oczywiście jestem świadom tego, że wiele osób przejawia głębokie uczucia co do tego, co się dzieje z człowiekiem po jego śmierci. Każdy z nas ma rodzinę, bliskich, przyjaciół i kiedy osoby te odchodzą z tego świata, ludzie zwykli myśleć, że osoby te dalej żyją gdzieś tam po śmierci ich biologicznych ciał. Natomiast prawda jest taka, że jeżeli ta osoba umarła w niewierze w Ewangelię Pana Jezusa Chrystusa, a więc kim był Pan Jezus Chrystus i we wszystkie Jego obietnice, to ta osoba po prostu przestała istnieć. Zobaczmy chociażby na pewną wypowiedź z Pism Świętych, która wyraźnie mówi, że w krainie umarłych, do której zdążają ludzie, nie ma ani działania, ani zamysłów, ani poznania, ani mądrości. To, co przejęło dzisiejsze chrześcijaństwo, oczywiście nie tylko dzisiejsze, bo te poglądy mają miejsce w tak zwanym Kościele, już od tysięcy lat. To, co przejęło tak zwane chrześcijaństwo, to jest zlepek mitologicznych nauk razem z prawdami wyciągniętymi z Pism Świętych. W kościołach tych uczy się częściowo prawdy, częściowo kłamstw. Jest to naprawdę coś niebezpiecznego, dlatego że ludzie, którzy nie czytają pism, nie analizują pism, nie mają możliwości myśleć samodzielnie, prawda? Bo są niejako zmuszeni do tego, aby przyjąć czyjeś stanowisko. Zazwyczaj jest to stanowisko większości, jeżeli należą do tej czy innej organizacji religijnej. Wystarczy pomyśleć, co zacytowane przeze mnie słowa oznaczają. Gdyby człowiek bez Boga mógł żyć po śmierci, to nie byłoby w jego egzystencji mądrości, działania, poznania, zamysłów? Przecież jeżeli człowiek żyłby po śmierci swojego biologicznego ciała, oczywiście cały czas nawiązuje do ludzi niewierzących, ponieważ co do życia po śmierci biologicznego ciała wierzących nie ma żadnej wątpliwości. Pisma uczą, że tylko ci, którzy uwierzyli w Pana Jezusa Chrystusa, a co się wiąże z tą wiarą, to przed chwilą powiedziałem, tylko te osoby żyją po śmierci biologicznego ciała. Kiedy więc mówię o braku egzystencji po śmierci biologicznego ciała, to mówię zawsze o ludziach, którzy nigdy nie uwierzyli, nigdy nie pojednali się z Bogiem przez Jego Syna, którego posłał na ziemię. Jeżeli ci ludzie żyliby po śmierci biologicznych ciał, w tak zwanym mitologicznym <laughs> Hadesie czy Szeolu, jaki sobie stworzyło chrześcijaństwo, to przecież ludzie ci z pewnością rozmawialiby ze sobą, coś by robili. Natomiast Pisma Święte wyraźnie wskazują na to, że po śmierci nie ma tej aktywności, nie ma świadomości. Wszystkie myśli w momencie śmierci giną. Czy nie są to wyraźne i jasne przesłania pism dotyczące tego, co dzieje się po śmierci fizycznego ciała? Wszelkie uczucia na ten temat nigdy nie zmienią prawdy. Powinniśmy sobie zawsze zdawać z tego sprawę. Ludzie zawsze żywią jakieś uczucia na ten czy na inny temat. Jeżeli chodzi o śmierć, nie jest to wyjątkiem, prawda? Ale wszelkie uczucia na ten temat, jeżeli nie są oparte na jasnych i prostych przesłaniach z Pism Świętych, nie mają znaczenia. To Bóg wie lepiej, jak coś jest stworzone, jaki jest porządek rzeczy.